Dzisiaj są Państwo świadkami premiery nowego, ekskluzywnego modelu Audi A8. W taki sposób w tym kraju nikt jeszcze tego samochodu ani żadnego innego nie pokazywał. Samochód zakupić. Ocenę zapytacie mnie później, ale warto. Proszę Państwa, ponieważ jak zauważyliście, dzisiaj biegam między scenami, jest kilka lokacji, które muszę obsłużyć. Pomyślałem sobie, że sam tego nie ogarnę, że sam się z tym wszystkim nie wyrobię. Postanowiłem zaprosić gościa specjalnego, bliskiego memu sercu. Być może znacie tę postać również z telewizji. Człowiek, którego chciałbym, żebyście przywitali wyjątkowo gorąco i serdecznie, bo jest też bliski memu sercu. Więc już wkładajcie ręce do oklasków. Przed Wami mój osobisty asystent Marcin. Wielkie brawa. Dziękuję Państwu serdecznie za rzęsiste oklaski, których oczywiście się nie spodziewałem, tym bardziej jest mi miło. Witam Was w Silesia City Center. Witam Ciebie również, Marcinie. Muszę Ci powiedzieć, tylko nie zinterpretuj tego dwuznacznie, że wyglądasz dzisiaj jak prawdziwe ciasteczko. To dziękuję, ty też niczego sobie. Dzięki. Ale koniec komplementów, koniec wazeliniarstwa. Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby zobaczyć nowe, ekskluzywne Audi. Na co więc czekamy? Jezu, jak mi krzyczysz na samochód. Proszę bardzo. No skoro jesteś takim cwaniakiem, że potrafisz się wyczarować, to może teraz Państwu
Pierwsze, co natychmiast rzuca się w oczy po spojrzeniu na to auto, to jego niezwykła sylwetka.
właśnie opowiedz.
Muszę przyznać, że nie jestem fanem sedanów, nigdy nie byłem, ale kiedy zobaczyłem po raz pierwszy ten samochód, zweryfikowałem swoje pojęcie na ten temat. To pierwsze tego typu auto, które łączy w sobie i klasyczną elegancję limuzyny, i z drugiej strony sportową sylwetkę auta służącego do przyjemności, nie tylko do przemieszczania się. Zobaczcie zresztą na tę sylwetkę klina, klasyczną sylwetkę, która charakteryzuje większość konstrukcji, które oparły się upływowi lat w historii motoryzacji. Wąsko z przodu, szeroko z tyłu, zupełnie jak w przypadku Jennifer Lopez. Ja się z Państwem żegnam. Parę mobilki, trzeba na imprezy. No i wszedł, pojechał. Proszę Państwa. I tyle go widzieli. Brawa dla mojego asystenta, był naprawdę dzielny. Młody, przystojny, samotny, szuka żony, bez nałogów, ma nowe Audi A8. Proszę się za nim rozejrzeć. A prawdopodobnie auto, którym odjechał, jest w tej chwili już dostępne na zewnątrz. Jeżeli Państwo macie ochotę, to proszę wsiadać za kółko, wykonywać jazdy testowe i korzystać. Naprawdę fajny samochód. Nie mówię tego tylko dlatego, że mi za to płacą. Naprawdę pojeździłem i wiem, co mówię.
Kawał dobrej fury, mówiąc kolokwialnie. Proszę Państwa, dzisiaj będzie szansa jeszcze, przypominam to po raz kolejny, wygrać weekend z nowym luksusowym Audi A8 dzięki Magro, które ufundowało 2 dni za kierownicą tego samochodu bez ich człowieka. A teraz, niczego nie udając, specjalny pokaz laserowy dla Państwa, a potem spotkamy się na tamtej scenie, na Placu Tropikalnym, gdzie rozstrzygniemy obydwa ogłoszone dzisiaj konkursy. Mam nadzieję, że nowe Audi przypadło Państwu do gustu. Jeśli tak, to poproszę o wyrazy dobrych emocji. Dziękuję w imieniu własnym i Audi A8. Do zobaczenia za chwilę.